Umowa na budowę nowej świetlicy w miejscowości Zalesie została podpisana. Nowoczesny budynek za ponad 2 miliony 600 tysięcy złotych ma powstać w pół roku.
W dniu dzisiejszym podpisaliśmy umowę z Zakładem Usług Remontowo-Budowlanych w Działdowie z panem Dawidem na przebudowę świetlicy wiejskiej w Zalesiu. Pieniądze pochodzą z Polskiego Ładu. Otrzymaliśmy dofinansowanie w kwocie 2 250 000, 12% to po stronie gminy, czyli 305 tysięcy. W ramach zadania zostanie właściwie przebudowana cała świetlica. Będą postawione nowe mury, będzie wykonana nowa instalacja elektryczna, ogrzewanie, będzie zrobiona fotowoltaika, oczywiście ogrzewanie, gospodarka wodno-kanalizacyjna i teren zostanie ogrodzony i przygotowany do stanu na pewno ładniejszego niż w tym momencie. Mam nadzieję, że mieszkańcy będą z tego zadania, z tego projektu zadowoleni, bo obecna świetlica wymagała naprawdę pilnych, pilnych prac remontowych i szkoda byłoby nam wydawać set tysiące i tak dalej byłby to budynek stary. W dniu dzisiejszym na podpisaniu umowy także byli strażacy, Ochotnicze Straże Pożarne z Zalesia, ale także Koło Gospodyń Wiejskich Hiacynty z Zalesia. Oczywiście się bardzo cieszymy, że jest takie duże zainteresowanie tym zadaniem, ale wiadomo, że to jest oczko mieszkańców Zalesia i mam nadzieję, że za 5 czy 6 miesięcy budynek zostanie oddany do użytku.
Świetlica w Zalesiu w końcu będzie przebudowana. Przed chwileczką właśnie wójt gminy Płośnica Krzysztof Groblewski podpisał umowę z wykonawcą na przebudowanie budynku świetlicy w miejscowości Zalesie. Inwestycja ta powstanie dzięki dofinansowaniu z Rządowego Funduszu Polski Ład. I w tym miejscu należą się ogromne podziękowania panu posłowi Robertowi Gontarz za udzielone nam wsparcie w pozyskaniu tych funduszy. Uzyskaliśmy ponad 2 miliony 200 tysięcy dofinansowania. Całość inwestycji to blisko 2 miliony 600 tysięcy złotych. I w tym miejscu należy podziękować panu wójtowi Krzysztofowi Groblewskiemu za znalezienie pieniędzy w budżecie gminnym. Dziękuję całej Radzie za przychylne spojrzenie, za zagłosowanie za tym projektem. Bardzo się cieszę, że ta inwestycja w końcu powstanie. Jest to dla naszej miejscowości ogromne wydarzenie. Niezapomniana chwila, która wpisze się w całą historię naszej miejscowości. To właśnie tu my, strażacy, druhowie z OSP Zalesie, gromadzimy się, gdy tylko rozlega się dźwięk syreny, wyjeżdżając stąd, by pomagać bliźniemu i ratować jego mienie i życie. To właśnie tu nasze panie z koła gospodyń wiejskich, nasze kochane Hiacynty również aktywnie działają, uczestnicząc w wielu imprezach charytatywnych.
Nowoczesny budynek będzie służył wszystkim mieszkańcom Zalesia i nie tylko.
Mam nadzieję, że w miarę szybko ta budowa.
Nie Wigilia, tylko Andrzejki najpierw.
No ale wiesz, trzeba się przygotować jeszcze do Wigilii.
Ogarniemy na Wigilię wszystko.